W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Policjanci z Komornik zatrzymali 50-letniego kierowcę, który uciekł z miejsca kolizji. Pomiar trzeźwości wykazał, że miał prawie promil alkoholu w organizmie. Mężczyzna złamał też dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów i był poszukiwany listem gończym. Poznańska Policja Konna zyskała nowego członka. Do jednostki dołączył Flex, koń rasy śląskiej, cenionej za siłę, odporność i wyjątkowy spokój. To właśnie te cechy sprawiają, że młody wierzchowiec został wybrany do służby, w której konie muszą zachowywać pełną kontrolę. Brytyjski gigant, firma Unilever, rozwija swoją infrastrukturę na terenie Wielkopolski. W Poznaniu powstanie nowoczesny magazyn. 36-metrowy magazyn ma być zaprojektowany tak, żeby wytrzymać wiatr o prędkości niemal 140 km na godzinę. Lech Poznań zameldował się w ćwierćfinale Pucharu Polski po wyjazdowym zwycięstwie 2-0 nad Piastem Gliwice. Spotkanie rozgrywane na trudnej i grząskiej murawie od początku wymagało od piłkarzy Kolejorza nie tyle finezyjnej gry, co konsekwencji, cierpliwości i dyscypliny taktycznej.